Rozglądałem się swoim umysłem, swoją wiedzą, swoją ciekawością, swoimi hipotezami. Przez dni, noce i spacery nad rzeką, i jazdy rowerem, i tu samotnie na łóżku przy zgaszonym świetle i w pracy, i wszędzie swoimi hipotezami dosięgałem takim wzrokiem hipotez. I to tam właśnie, w, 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 i to metaforycznie, patrząc gdzieś w górę na te powyższe światy, tam gdzie ludzie żyją inaczej, mają większą wiedzę, tam zobaczyłem, jak, zobaczyłem tam dużo rzeczy, których tamci nie widzą, albo tak się zachowują, jakby ich nie widzieli. Albo coś jak w Korei, <laughs> wśród tych iluminatów, tak jak w Korei Północnej, że wszyscy wszystko wiedzą jak jest, ale nikt nie ma odwagi tego powiedzieć. No a jeśli tak, w takich warunkach żyje elita, to ja się pytam, kto ją trzyma za mordę. Bo chyba tak musi być. A jeśli trzymają ich za mordy, to co to za elita? Za twarz, żeby tu nie obrażać, bo nie, ma, nie o to chodziło.
Tak samo chciałem opowiedzieć, jak na przykład na wsi jest bogaty rolnik i ma chlewnię, nie? I w chlewni stłoczone są świnki, ciemno, zimno, smutny tam ich los. Smutno spędzają porę roku za porą roku, dzień za dniem, kwadrans za kwadransem, a bogacz ma po drugiej stronie drogi ma swoją chatę, rezydencję, basen, wszystko. To on i tak nie będzie tam szczęśliwy. I tak ten jego czterdziestodwucalowy telewizor mu nie da radości, te gry na konsoli, te, te obiady, te imprezy. Bo promieniowanie tych świnek, ta ich energia, ta ich samopoczucie, ta ich częstotliwość i tak wypełnia eter i się miesza z tym, z tą często, z częstotliwością, wibracją tego bogacza i zakrzywia go w dół, także on i tak nie podniesie swojej wibracji, bo wibracja tych świnek, tych, to ich cierpienie to przeszywa tam jego strefę czasoprzestrzeni.
Pokoju i współistnienia gatunków oraz rozwoju entropii, zbliżenia się do wieczności, do no, w tym kierunku, w, w którym ta wieczność pragnie, bo nie wiem tego i do tego, na to pytanie do odpowiedzi nie doszedłem w polu informacji. Czy wieczność chce się zamknąć, kiedy wszystkie wydarzenia, wszystkie światy, wszystkie linie przeżycia i odpowie sobie na to pytanie, kim czym jest? Gdy kolaps yy, <laughs> czasu Czy też prze, prze i, i ciągle się rozwija w każdej nowej chwili. I jeszcze sekunda, dobrze, tamte tysiące cierpią, tu miliony cierpią, tu jest ciężko, trudno, tu pali słońce, ale jeszcze kolejna sekunda, bo jeszcze chce się poznać wieczność. I to cierpienie ona w sobie nosi jako ta jedna jaźń, podzielona na te miliony, miliardy i tak dalej. Ale też to przeżycie daje zysk, daje odpowiedź, ten pomysł, jakiś, no coś się dzieje i, i ta wieczność prze, kolejną sekundę chce, żeby dźwiga ten ciężar i jeszcze żeby trwało. Jeszcze żeby film płynął. I rozmyślałem sobie tak, kiedy zapadał zmrok. O co była wojna w Iraku? Po co napadli tam reżim Saddama? A może on rzeczywiście coś wykopał, tak jak czytałem, słyszałem, gdzieś tam oglądałem, że wykopał gwiezdne wrota z czasów pradawnych supercywilizacji. Tak sobie rozmyślałem, może to nie były gwiezdne wrota, tylko to lustro czasu, zwierciadło czasu, za pomocą którego można o, o, oglądać inne miejsca, również w innym czasie. No i potem tak sobie myślę, powiem ludziom, coś może przypomnę na filmie tę teorię, może wiadomo, może to dezinformacja, jakieś ściemy coś, Amerykanie się bawią w fałszywy ruch ufologiczny, te sprawy. A może tak było naprawdę, a może było trochę inaczej. No i pytanie, czy ludzie <clears throat> na całym świecie, czy Amerykanie, czy, i czy międzynarodowa społeczność, czy powinni ludzie to rozważać, się nad tym zastanawiać, zadawać sobie takie pytania w głowie, czy powinni o tym myśleć, czy, czy wierzyć w tą oficjalną wersję z C N N i komunikatów rządowych. Bo ktoś może powiedzieć, no te pytania, te badanie wariantów, wyjątkowo trochę jadę z kartki, bo przed chwilą sobie zapisałem, ok? Czy, czy warto się zastanawiać, czy to jest słuszne? A może właśnie nie powinni ludzie wchodzić w te teorie spiskowe, tak kwestionować, bo zostaną jakimiś schizoikami, w coś to się może przerodzić, utracą kontakt ze społeczeństwem, stracą pracę, zostaną odludkami, outsiderami. Może nie powinni zadawać sobie pytań, kwestionować tego wszystkiego, co się im powie, ogłosi. A może jednak takie pytania właśnie są słuszne, właściwe jest takie zachowanie, kwestionowanie wszystkiego, badanie wariantów. A może było tak, a może to było inaczej. Może to z ontologicznego punktu widzenia jest uprawnione.
<clears throat> No i jadę, jadę, jeszcze nie ujechałem wzdłuż pół cmentarza, tak na razie jedna trzecia i wymyśliłem tak. A jeżeli jakaś cywilizacja, powiedzmy nie teraz, ale za, w roku dwa tysiące trzydziestym dziewiątym, niedługo w przyszłości jakaś cywilizacja przybędzie na skraj naszego świata, zobaczy nas z góry, z nieba i zrobi nam fotkę naszemu światu, naszej rzeczywistości, naszej cywilizacji. Ale taką fotkę trójwymiarową, przenikającą wszystko. I oni na podstawie, jak u siebie wrócą do domu, do siebie i zrobią odbitkę, to na podstawie tej odbitki będą mogli stworzyć kopię, kopię, kopię naszego świata razem z nami w nim. I my będziemy kopiami. I ci, ten ja, który będzie tam żył, będzie dokładną kopią tego ja, który jest tu teraz, który, który, który jest tu teraz, któremu zrobię fotkę. Ty będziesz odwzorowaniem w tamtym świecie siebie, tak jak teraz to oglądasz. Wszyscy będziemy kopiami. To zobaczcie, w tamtym świecie zadawanie sobie różnych pytań, ciekawych, czasami takich obrazoburczych, burzących, czasami takich przełomowych, szokujących, szalonych pytań. Zadawanie sobie pytań będzie ważne dla jego mieszkańców i no, na pewno wartościowe, mogące stanowić dla nich jakiś klucz do ucieczki, czy chociaż do zrozumienia swojej sytuacji, a zatem później i odnalezienia w niej godności właściwych wyborów. A więc mamy tu przykład świata, w którym zadawanie sobie różnych takich dziwnych pytań jest słuszne, jest uprawnione, jest właściwe, jest wskazane. Ale być może właśnie ze względu na to, że to te istoty będą tak naprawdę kontrolowały tamten świat przypomina-, przypominający nasz, będący jego kopią taką jak... No nieodróżnialne od tego to może być. Zupełnie tak wszystko jak to, nie? No może te, tamte istoty będą chcieli yy, zniechęcać, zniechęcać do stawiania sobie pytań i odradzać i tego typu dywagacje, badanie różnych wariantów, hipotez będzie no, co najmniej niewskazane, a może wręcz zabronione i jakoś tam ścigane czy wytykane społecznie.
Aha, to jeszcze o to, o to, co największy jest szum, największy tłok, o tą hipotezę popeliny, no takie dopowiedzenie, ale krótkie, bo nie chcę rozgrzebywać. No to zobaczcie, jak y, sami byliście szkoleni na, że jak się przejmuje jakiś kraj, jakiś tam, no coś w Afryce się dzieje, jeden kraj przejmuje drugi, nie, tam przejmuje kontrolę nad nim. Znaczy nie, że Coś o tym jest w gazetach, tylko faktycznie, nie? Klonują przywódców, podmieniają ich, albo tam inaczej przejmują nad nimi kontrolę. Yy, myk, myk, przemysł mają, odtąd, yy, odtąd ludność tamtego kraju pracuje na bogactwo tej klasy panującej w tym silniejszym kraju. Coś tak, coś, coś mi to mówi, coś mi to przypomina. Yy, ale załóżmy, że to się wydarzyło gdzieś w Afryce, wy byliście o tym szkoleni, to patrzcie, jak oni to robili. Najpierw prze, yy, się przejmuje służby specjalne, potem się, yy, potem wykonuje dalsze ruchy i media, przemysł to jest potem, tak? No to to co myślicie, że <laughs> inny, inny kraj jak przejmował Polskę po tym, jak się rozpadł ten system wojskowej bezpieki, jak oni stworzyli tyle projektów, że te projekty nawzajem zaczęły tak walczyć, że to wszystko zaczęło chodzić, chodzić. No to... To co myślicie, że oni nie wiedzieli tego, nie, nie byli tego na szkoleniu, że najpierw się przejmuje służby specjalne, a dopiero potem media i przemysł? No a skoro u nas przemysł już mają, media też już mają, no to o co chodzi? No to właśnie dlatego, że wy jesteście tą popeliną zostawioną jako przykład, jako taka fasada, takie coś jak Westworld. O, Westworld wam zrobili i wy, myśl, i wy myślicie, że jesteście służbami specjalnymi Polski. No, tak ja uważam, to jest moja teoria. Oczywiście nie wszędzie tak jest, mam, yy, wierzę w to i coś czuję, że są takie regiony kraju, takie centra, gdzie jeszcze nie doszło do tej automatyzacji, dronizacji, no ale też widziałem spierdolinę, nie? Widziałem spierdoliny takie naprawdę gangusów, spotkałem obrzydliwych, takich do wyżygania i to ze służb specjalnych. No to tak, więc to tak jest. I tym gruntem, right? Tym gruntem, z którego wyrosło zboże korupcji, tych poznańskich przekrętów, tego kreowania pozornie złych ludzi, po prostu wrabiania pewnego, rozmnażania pewnego rodzaju istot, modyfikowania ich elektronicznie, a następnie wrabiania sądowego, jakiegoś tam prowokacyjnego, innego i, i, i fałszowania w dokumentach, i wymuszania fałszywych zeznań, wrabiania, że to są złych, zli, źli ludzie, masowego replikowania ich, klonowania i sprzedawania do wszelakich zastosowań, głównie w lochach dla bogatych ludzi z Odry, tak. No ale jak się okazało, że to były tak naprawdę niewinne istoty dosyć prymitywnie wrobione, no to zła karma przechodzi nie tylko do tych, co to organizowali, czyli <clears throat> do tych, którzy dawno, dawno temu przejęli wielkopolskie służby specjalne, mówię tu o innym mocarstwie, ale również do tych, którzy byli tym gruntem, którzy dawali pieniądze, dzięki którym to się wszystko okręciło, prawo podaży i popytu, tak? Jak była podaż, no to był po popyt, no to podaż też się zorganizowało, wiadomo, każdy chce zarobić, Polak, Wielkopolanin, Poznaniak też.
A, więc ci, do, do nich też przychodzi zła karma, do tych, którzy mieli te zachcianki, którzy dawali pieniądze, którzy kupowali tych seksualnych niewolników, którzy byli tym gruntem, ich pieniądze, ich zachcianki, z którego wyrosło zboże tej poznańskiej machiny konglomeratu handlu ludźmi, ludzkimi klonami. Coś podobnego w sumie zauważyłem w prawdziwym zbożu, jak czasami, żeby chronić zboże, ponieważ na jakimś gruncie rośnie zboże, to pryska się tam pestycydą, ale pestycyda wchodzi w grunt i zaszkodziła jeszcze temu gruntowi, z którego wyrosło to zboże. I, i tak samo było tutaj. No ale dopóki będą istniały takie miejsca jak ta ferma krów, ferma, gdzie te krowy ciągle stoją w bezruchu, dopóki są takie miejsca, to te pająki zawsze będą chciały nas zaatakować i będą miały prawo do tego, bo to nie jest tak, że nie wystarczy chcieć, trzeba jeszcze mieć prawo, mieć uzasadnienie, usprawiedliwienie. I <clears throat> może są różne inne gatunki, spotkały jakieś cywilizacje, że też chciałyby ich zaatakować, zniszczyć, przejąć, zdominować, ale nie mogą, bo tamci nie robią nic złego, a my robimy. I dopó- tak jak mówię, dopóki będą istniały takie miejsca, jak ta przemysłowa hodowla krów, dopóki one będą miały prawo przeciwko nam kombinować i planować akcje i działać. Więc tą drogą, tędy, tędy możemy powstrzymać eskalację konfliktu, bo te istoty robią coś tylko jeśli to ma jakieś uzasadnienie. Znaczy tak ja to postrzegam, tak mi się wydaje, że potrzebują uzasadnienia dla swoich akcji, trochę lepszego uzasadnienia niż, niż pseudo-iluminaci, reptilian trash, jak to nazwać, z, z, tej, z tego poznańskiego bagienka mafii handlującej ludźmi, wyprzedającej klony młodych Polaków i Polek do burdeli Europy Zachodniej, a to jest wszystko pod kontrolą Niemców. Pod czyją kontrolą są Niemcy, to już nie wiem, ale Niemcy sami u siebie się chwalą, że Wielkopolska i Śląsk są ich, pod ich kontrolą, ale jak się dowiadują, że tam jest taki handel niewinnymi ludźmi, to je, ojej, oburzenie, co ci Polacy zrobili? No kurwa, to zrobili, yy, co, co mogli zrobić ludzie ze służb specjalnych po przeprowadzeniu tej selekcji, jak od lat dziewięćdziesiątych po prostu Niemcy w ten sposób, no dobra, niech będzie, że to moja teoria, ale to jest taka mocna teoria.
Nie, nie tyle bezpośrednio przejęli kontrolę nad polskimi służbami, chociaż to może też, ale po prostu przeprowadzali taką selekcję, nie wiem jak ją nazwać, negatywna, pozytywna, jak były wybitne jednostki, patrioci, jacyś nieprzekupni coś, idealiści, to bach, wypadek, bach, coś ci się stało, bach, raka masz, o, przeniesienie. I tylko zostały, a zostawiali tych takich, co mieli złe charaktery, skłonność do prywaty, skłonność do przestępstw, taką zdradzieckość, jakiś taki nihilizm. I tych zostawili, a teraz dzisiaj i, i, i są oburzeni że już jako starzy, dostojni <laughs> ludzie w tych swoich pałacach, kurwa, z tymi fryzurkami, po tych teatrach pozornej sprawiedliwości, a teraz są oburzeni, jak Polacy mogli to zrobić, jak oni mogli stworzyć taką mafię, to wykurwiać z tym pierdolonym teatrem, bo my Polacy tacy nie jesteśmy, żeby nas to chwytało. I Amerykanie też nie. Dobrze, ale wróćmy do jakichś takich y, może bardziej doniosłych uwag. A czy to właściwie kogoś wina się urodził po tej czy po tamtej stronie? Może bym się urodził po waszej stronie w tych rodzinach z tą technologią, to chodziłbym do takich miejsc, patrzyłbym na takie monitory, byłbym tak samo bezradny jak teraz jestem. Nawet i tylko bym się czuł gorzej, gorzej w środku. Gorzej w środku, bym miał, miałbym napoje, mógłbym spokojnie pić ze słomki, o jakieś oczy pięknych kobiet, twarze, coś. Tu świeże powietrze, jakaś podróż, fajnie, fajnie wszystko by było. Ale w środku ta zatruta nić. Ale w środku byłoby ta zatruta nić. Tego poczucia winy, że może to wszystko fałsz. Że może tu są jakieś kłamstwa, machinacje, jakieś obce imperia, obce inne kraje, inne istoty.